Witamy serdecznie ze skoczni Kulm, Bad Mitterndorf, Tauplitz. Pogoda prawdziwie zimowa, temperatura około minus dziewięć stopni, śnieg nie tylko na skoczni, ale także i poza nią. Wreszcie piękna zimowa sceneria. Trwają ostatnie przygotowania do dzisiejszych oficjalnych treningów oraz kwalifikacji do pierwszego dnia konkursu Mistrzostw Świata w lotach. Początek treningu już o dziesiątej trzydzieści, dwie godziny później rozpoczną się kwalifikacje. Wiatr dzisiaj bardzo, bardzo słaby. Organizatorzy obawiają się trochę o pogodę, szczególnie w sobotę i niedzielę. Mają wrócić opady śniegu. Pojawić się mogą też podmuchy wiatru, ale miejmy nadzieję, że nie będzie tak źle. Polacy do Bad Mitterndorf przyjechali w składzie Kamil Stoch, Dawid Kubacki, Piotr Żyła, Klemens Murańka, Stefan Hula. Miejmy nadzieję, że stać ich będzie tutaj na naprawdę dobre miejsca, dobre skoki i wreszcie coś drgnie, jeśli chodzi o wyniki polskich skoczków w tym sezonie. Czekamy na pierwsze, miejmy nadzieję, dalekie, dalekie loty. Skocznia jest nieco zmodyfikowana w stosunku do ubiegłego sezonu. Poprawiono, zmieniono tory najazdowe, zmieniono troszkę profil ze skoku, więc mogą być te loty jeszcze dalsze i bezpieczniejsze.